10, przygotuj się. 5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy. 70. Lewy 2 tnij. Do prawy 3 asfalt nie tnij. 300 prostuj. Schamuj na betonowym ogrodzeniu. I lewy 3 wypuść, tnij. 20, lewy 2 nie tnij. Do prawy 3 nie tnij. 50. Wygrodzenie w lewo. I tu gdzieś będzie ta plama oleju. Do lewy 6, bardzo długi.
Jest tu.
Tak. 50. Prawy 4, zać do 3, nie tnij. Powtarzam, prawy 4, zać do 3, nie tnij. I 30, wygrodzenie w lewo. 20. Lewy 6, śmiało. 300. Schamuj na stacji kontroli. I lewy 3, ciasno. Lewy 3, ciasno. 100. Trzymaj prawą. Lewy 2, nie tnij. 150. Do szczytu. Za szczytem trzymaj lewą. 80. Lewy 6 przez szczyt. 50. Do szczytu, za szczytem prawy 6 przechodzi w lewy 6, 20, schamuj, prawy 3, nie tnij. 20, lewy 4, nie tnij. 40, prawy 6, 150 i lewy 3, ciasno, nie tnij. Do trzymaj lewą 20, prawy 2, mega ciasno z uwagą. 20, prawy 5, śmiało. 30, prawy 6. 200 do szczytu. Za szczytem schamuj, prawy 3, za wysepkę pod prąd. 30, trzymaj lewą, lewy 5 i 10, prawy 3, zostań. 20, lewy 5, wypuść. 50, lewy 3, 80. Lewy 6. I 50 do szczytu, za szczytem lewy 4 z hamowaniem, trzymaj lewą pod prąd. Do prawy 3. 100. Lewy 6 śmiało w drugą. 80. Prawy 4 ciasny za tablicę. I 15, lewy 1 nawrót. 100 przez główną. Schamuj, prawy 3 za wysepkę od lewej na szuter. 20, lewy 3 i 300. Trzymaj lewą. Za hydrantem prawy 1 nawrót na szuter. Partia podbija. Uważaj trójkąt, może coś być. 100. Okejka jest? Jest.
Jest.
Lewy 6. Trzymaj lewą. 80, prawy 6 na asfalt i 80, trzymaj lewą do szczytu. Za szczytem prawy 3 plus plus, wypuść szeroko. 100. Szykana od lewej, przystanek. Za szykaną 30. Lewy 3. Lewy 3. 100. Przez metę lotną. Ok, finish.